Cześć, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Z racji, iż nowy rok tuż, tuż, to powiedzmy może sobie, kiedy odbył się pierwszy wyścig samochodów w historii. Powszechnie uważa się, że pierwszy wyścig odbył się w 1894 roku we Francji na trasie Paryż-Rouen na dystansie około 130 paru kilometrów. Jednak ta powszechna opinia nie jest do końca prawdą. Pierwszy wyścig odbył się nieco prędzej. W internecie możemy znaleźć informację, że już w 1888 roku odbył się wyścig we Francji, jednak niestety nie są znani jego uczestnicy, a jedynie nazwisko zwycięzcy. Jednak już rok wcześniej miał się odbyć i wyścig pierwszy. Książka Historia samochodu mówi, że pierwszy wyścig miał się odbyć w 1887 roku we Francji na dystansie 32 km Neuilly, Versailles do Neuilly. Wyścig ten zwyciężył niejaki De Dion, który jechał samochodem wyposażonym w trzy koła i silnik parowy. Oto jego zdjęcie. Jednakże jeszcze wcześniej, w roku 1878 w Stanach Zjednoczonych, w miejscowości Green Bay do Madison w stanie Wisconsin, miał się odbyć wyścig samochodów. Tak, w roku 1878. Zostało zgłoszonych 6 samochodów, z czego na starcie staną ostatecznie dwa. Tutaj to zdjęcie to widzicie, najprawdopodobniej, bo do tego nie ma stuprocentowej pewności, pochodzi z tego wyścigu. Wyścig ten miał na celu promować alternatywne źródła transportu, czyli nie konie. Jednak pierwszy wyścig odbył się 11 lat przed tym wyścigiem. Odbył się on w Anglii, w Manchesterze. 30 sierpnia 1867 roku. Dwóch zawodników, Isaac Bolton na czele załogi i na czele drugiej załogi stanął Daniel Adamson. Bolton zwyciężył, a następnego dnia odbył się rewanż. Wyścig ten, jak mówiłem, odbył się na dystansie 13 km w Manchesterze. I był to najprawdopodobniej na ten moment pierwszy wyścig w historii, choć możliwe, że było coś jeszcze wcześniej. Tylko że o tym nie wiemy. No to byłoby na tyle. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia już w nowym roku. Cześć.